13 stycznia 2004. Ewangelia według świętego Mateusza. Jezus wyszedł znowu nad jezioro, on go nauczał. A przechodząc, ujrzał Lewiego, syna Alfeusza. Pójdź za mną. On wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w jego domu przy stole, wielu celników i grzeszników siedziało nami. Było bowiem wielu, którzy szli za nim. Niektórzy uczeni w piśmie, widząc, że je z grzesznikami i celnikami, mówili do jego uczniów: <clears throat> Czemu on je i pije z celnikami? To rzekł do nich: nie potrzebują lekarza zdrowi, źle mają. Nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Amen. Dzisiejsza Ewangelia w sposób w jednym rzędzie stawia celników i grzeszników w tamtym czasie. Dlaczego Lewi zwany? Spójrzmy. Zaprosił różnych i faryzeuszy, jak i mniej ważnych, swoich przyjaciół, celników i przyjaciół, jakich miał, został usprawiedliwiony. Jego serce zostało napełnione miłością, dlatego bez problemu zaprosił ludzi. Starczyło miejsca dla każdego. Czy moje serce będzie tak wielkie, którzy się źle mają, szukają, błądzą, grzesznikiem, ale muszę mieć świadomość, że grzeszę, że upadam. I właśnie Jezus mówi o takich ludziach od nich potężniejsze, aby oni mieli siłę ten grzech pokonać. Tylko we wspólnocie i tylko w obecności możliwe. Amen.